W sobotę 1 kwietnia plac przy kościerskiej szkole nr 6 zapełniły tony odpadów. Wszystko za sprawą corocznej zbiórki elektrośmieci. Tegoroczna zbiórka to już 14. edycja konkursu Dobre rady na elektroodpady, które przygotowali uczniowie kościerskiej szóstki pod opieką pani Beaty Chwarzyńskiej.
14. raz bierzemy udział w konkursie Dobre Rady na elektroodpady, który jest organizowany przez firmę Aura Eco. W zeszłym roku zebraliśmy 15 ton odpadów, 2 tony baterii, zajęliśmy pierwsze miejsce w Polsce, także liczymy na to, że w tym roku również zabierzemy dużo tych zużytych sprzętów, bo mieszkańcy na pewno je mają.
Z sobotniej okazji do pozbycia się elektrycznych i elektronicznych śmieci skorzystało bardzo wielu mieszkańców powiatu kościerskiego. Kolejna edycja zbiórki elektrośmieci w tej szkole odbędzie się już za rok.